Dobra, dzisiaj mamy niedzielę.
Od samego rana.
Od samego rana pakujemy się, przygotowujemy się do wyjazdu zimowego kamperem.
Póki co kamper na serwisie.
Jeszcze odpoczywa na serwisie, więc my, żeby nie tracić czasu, jedziemy właśnie do naszego domu po sprzęt, po narty, po buty, po dmuchańce, po cały asortyment zimowy, który będzie niezbędny na wyjeździe. Jedziemy zobaczyć w ogóle, ile tam jest śniegu. Mamy łopaty, bo na pewno będziemy musieli odśnieżyć wjazd na działkę.
Tam jak zwykle śniegu będzie sporo. Myślę, że zobaczycie za momencik, za około godzinkę będziemy na miejscu. Co prawda robi się już na zewnątrz szaro, ale może uda się coś nam jeszcze nagrać.
Mamy dzisiaj późno, ale z drugiej strony nic nas nie goni, możemy ten dzień wykorzystać.
Rozpoczynamy ferie zimowe. Po około 60 minutach jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, ile śniegu. Żeby w ogóle wejść na działkę, to musimy sporo namachać się łopatą. Gdybyście chcieli nam pomóc, to zapraszamy. I teraz uwaga, będę otwierał bramę. Patrzcie, ile śniegu jest. Na drodze zaparkowaliśmy samochód, bo nie jesteśmy w stanie dojść. Odśnieżyliśmy taką ścieżkę. I świeć, mama. I teraz wam pokażemy, ile napadało śniegu. Otwórz furtkę. Tadam! I to wszystko musimy odśnieżyć, żeby dojść tam daleko do drzwi wejściowych. Także sporo łopatowania przed nami.
Których nie widać.
Czekamy na was, przyjedźcie z odsieczą. Bo jak tak dalej pójdzie, to ferie się nam skończą, a my nie damy rady wyciągnąć nart. Jak widzicie, śniegu jest sporo. Trochę poniżej kolan u dorosłego człowieka. Tam w dole gdzieś światła z naszego auta. Parę metrów trzeba przełopatować i wjedziemy pod dom.
Cisza, spokój. Co pół godziny przyjedzie jakiś samochód. Tylko słychać klekot naszego silnika. Prawdziwa zima. Jak widzicie, piękna zimowa aura. Śnieg skrzypi pod nogami. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Śnieg skrzypi pod nogami. Wygląda na to, że nie mamy gdzie nawrócić. Będziemy cofać. Jesteśmy już w aucie.
On cię nagrywa, jak ty nagrywasz.
Zbieramy się.
Stoliczek, żeby położyć pudełko.
Zapakowanie całej rodziny nie jest takie proste, to wszystko trwa.
Normalnym.
Wszyscy muszą być zapięci, rozebrani.
Ja nie wiem, jak można podróżować z dziećmi normalnym samochodem.
Kiedyś mówili, że można, teraz że mamy kampera, to już nie. Weź ty pas.
Jak to bez kuchni?
Oj, mama, bo ten pas był.
Jedź w lewo do auta skręcasz i tam potem jedźmy taki pętli. Okej?
Dobra, zobaczcie, ile śniegu.
Nikt się obrazi na ciebie jeszcze 10 lat nie
No i zamknienie.
No nie topnieć! Jak będziecie wiedzieć, że nie ma śniegu, to jego wina.
Tu są zdrowe nogi w Ustroniu. Bardzo fajny gabinet. Podologiczny.
Zdrowe nogi.
O, ja źle nagrałam.
Idziemy do auta i jedziemy do pizzerii.
Tu idziemy na
Ustroń by night. Nie ma ludzi. Kuracjusze gdzieś tam za lasem odpoczywają.
Traktor jedzie.
Pług śnieżny jeździ. Cisza, spokój, wszystko pozamykane. Mamy szczęście, że pizzeria była otwarta. Nasza ulubiona zresztą. Zamówiliśmy sobie pyszną pizzę. Niam, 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 4 sery. I pomału idziemy w jej kierunku, żeby ją odebrać.
Śniegu mnóstwo. Zobaczcie, jak pięknie. Zimowo. Bardziej niż w grudniu.
Szkoda, że tak na święta nie było Bożego Narodzenia. Byłoby pięknie. Chociaż lampki zostały, to jeszcze jest taki klimat świąteczny. Na rynku choinka, bombka na rynku jest.
To idziemy na rynek, pokażemy Wam, jak wygląda świąteczny rynek w połowie stycznia. Niestety nie daliśmy rady w czteroosobową rodzinę pokonać tej pizzy, ale bardzo się staraliśmy.
Ta mała ona jest prawdziwą lalą, czy jest? Jest swoje ciasteczka i naprawdę je je i pije swoje mleczko i naprawdę je pije.
I w takich oto klimatach wracamy do domu. No może żona coś jeszcze powie?
Było pyszne.
Było pyszne.
Mamo, ja też będę chciała.
No może jednak zjemy ją całą.
Na tym kończymy dzisiejszy wyjazd. Mamy nadzieję, że następny odcinek będzie już z ferii zimowych. Do zobaczenia!